No witam, witam szanownego widza, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj zajmujemy się lotniskiem z samolotem. Niezłe tempo, co? Wczoraj było co nowego, duży haul zakupowy, a dzisiaj lecimy z tym tematem. Jeżeli wiecie, kto to jest ten mleczny golem, no to koniecznie dajcie mi znać. O, zobaczcie, znowu się uaktywnił, drama jak nic. Po szczegóły nadróbcie tamten filmik, a my tymczasem no zajmijmy się już zestawem, prawie 900 elementów, 9 minifigurek. To po prostu obsługa oraz kilku pasażerów. Podoba mi się ten motyw małej jednostki latającej, a jeżeli chodzi o wyposażenie tego budynku, jest raczej standardowo. Wieża kontroli lotów, mamy odprawę pasażerską, mamy rękaw, co by dostać się na pokład samolotu i jakąś taką kawiarenkę, strefę wolnocłową. No na pewno kilka rzeczy nam tutaj się przyda, ale jeżeli ktoś by chciał zbudować takie potężne lotnisko, no to chyba więcej białych i szklanych elementów by się przydało. Jak najbardziej. Jest taki zagraniczny projekt. Gość robi naprawdę epickie rzeczy pod szyldem Brickcrafts. Ależ to dobrze wygląda. Tam was odsyłam, no ale zobaczmy, co tutaj znajdziemy w tym secie. Podoba mi się to, że można to wszystko połączyć z niedawnym samolotem pasażerskim. Ach, niestety, póki co on jest u mnie w kawałkach, ale jeżeli go odbuduję, no to dostawimy kiedyś na jakimś szorcie do lotniska. Dużo niebieskiego, trochę szarzyzny i dużo białego. Zobaczymy, jak to lotnisko lata. A nie, to przecież samoloty latają, nie lotniska. To poczekajcie. No dobra, jestem trochę niepoważny, ale czy gość, który ma ponad 3 dychy na karku i składa klocki, sam w sobie nie jest śmieszny? <laughs> To było pytanie retoryczne. Okej, przetnijmy jeszcze te plomby. No i sprawdźmy, widzicie, z racji tego, że jestem już dość stary, to pamiętam, że w roku 2016 była taka obsługa VIP-ów, coś takiego i ten samolocik jest bardzo podobny. Myślę, że ten rozmiar jest taki idealny, co by wiecie, gdzieś tam na skraju makiety Lego miasteczka ułożyć taki pojazd i niewielki pas startowy. Dobra, otwórzmy. Tak jak mówię, kolorystyka mnie tutaj przekonuje. A czy przekonają mnie kształty fasady oraz takie drobne, pojedyncze rozwiązania, to jeszcze nie wiem. To będziemy sprawdzać. O, ładny ten kokpit. To pewnie na wieżę kontroli lotów. No i dostańmy się do instrukcji, bo trzeba przepatrzyć naklejki. To jest jeden z tych zestawów, które można składać w kilka osób, więc mamy tutaj masę instrukcji. No i mamy też pokaźnych rozmiarów listek z naklejkami. To sprawdźmy. Okej, reklamy, fajnie. Mamy tutaj również no, tablicę odlotów. Mamy jakieś po prostu reklamy pieczywa. O, mamy chyba również X-ray, skaner. No tak, bo trzeba prześwietlić bagaże, ale czy w związku z tym Znaleźliśmy już wszystkie naklejki. To się okaże za chwilę, jak pobuduję. Myślę, że możecie się spodziewać tylko krótkiego fragmentu speedbuildu, może tego samolotu, sam nie wiem, jeszcze pomyślę. Widzę, że to konstrukcja taka dość modułowa. Będzie można niektóre rzeczy poprzepinać, powypinać, zmienić lokalizację. No jestem ciekaw. Jestem trochę nahypowany na to lotnisko. Zobaczymy, czy to był dobry strzał zakupowy, czy raczej będziemy Wam to odradzać. Wyjdzie w praniu. A może w locie? Tak, w locie. To brzmi lepiej.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
No i jestem, wracam po 2 godzinach z ukończonym modelem, a właściwie to modelami. 11 worków, 2 z nich poświęcono na ten niewielki samolot. Sądząc po wyposażeniu, jakie jest liche, no to raczej nie mamy tutaj do czynienia z prywatnym jetem bogacza, choć z wierzchu, no z zewnątrz ma to właśnie tak wyglądać. Ogólnie podoba mi się, jak to wszystko się prezentuje. W ten sposób pochylony rękaw tylko trochę pachnie absurdalnie, no bo zerknijcie, jakie tam są odstępy, szczeliny, no to byłoby niebezpieczne zostawić tyle luzu. Wiadomo, to jest zestaw LEGO City, czyli od tyłu trzeba mieć dostęp, co by sobie ustawić te minifigurki na różnych kondygnacjach. Razi tylko brak ruchomych schodów albo czegoś podobnego, no chociaż jakiejś windy. Model jest sporych rozmiarów, to akurat by tutaj wmieszczono. No i zerknijcie, ta moja kluczowa, najładniejsza szybka jest mocno porysowana. Swoją drogą, montaż tej wieży przebiega całkiem ciekawie i to akurat postanowiłem nagrać. Najpierw odchodzą od takiego zaawansowanego segmentu klipsy, no i później trochę na czuja trzeba osadzić całą górę. Och, po kilku próbach to musi się udać. Ładnie to wygląda i naprawdę góruje nad otoczeniem. Tak jak wspominałem, no kolorystyka top. Jeżeli chodzi o technikalia, o cały ten budynek ma 29 cm wysokości, 44 cm długości, no i z racji tego, że to jest narożnik, ciężko podać głębokość, ale liczmy te 36 cm.
Natomiast samolot 33 cm długości, 28 cm szerokości. Kiedy wiecie, te lotki, te końcówki skrzydeł są obalone na płasko, no i mniej więcej 11 cm wysokości. Ten motyw na ogonie jest bardzo satysfakcjonujący. Chodźcie, pokażę Wam kilka easter eggów, bo tutaj, no pod względem nadruków dzieją się ciekawe rzeczy, przynajmniej dwie. No i jak powinna przebiegać taka wzorowa procedura odprawy? Zajeżdżamy na lotnisko, cyk, wchodzimy, odkładamy bagaż na specjalny przyrząd, gdzie będziemy mogli zeskanować, czy nie przewozimy jakichś tam niebezpiecznych elementów. Cyk, w ten sposób to wszystko przechodzi przez maszynę. Tutaj jest tylko szczoteczka do zębów, czyli nic strasznego, a całkiem nieźle. Całe to urządzenie skanujące możemy stosunkowo łatwo wypiąć i pobawić się nim gdzieś tam na zewnątrz, ale to w sumie jest tylko taki suwak, który przesuwamy, nic nadzwyczajnego. Natomiast naprawdę fajnie to wykonano. No i musimy jeszcze sprawdzić, czy przy sobie nie mamy jakichś tam ostrych narzędzi, metali i tak dalej. Pani zapomniała, że tutaj w kieszeni ma klucze. <laughs> Bardzo fajne i zdziwiłem się, że to przecież nie była naklejka, to był po prostu nadruk. Dlatego tak nerwowo przeszukiwałem, czy nie ma kolejnego listka, bo byłem praktycznie przekonany, że będziemy mieli tutaj do czynienia z naklejką. A nie, no fajnie. No i tutaj możemy samodzielnie zrobić tak zwany check-in. To się chyba tak nazywało. Wybaczcie, trochę zapomniałem, jak to wszystko przebiegało, dlatego że kilka lat nie korzystałem z samolotu. Odloty to jednak nie wszystko, są także przyloty i tutaj mamy specjalną maszynę, co by podróżni odbierali swoje bagaże. Jest wózkowy, który po prostu z pokładu samolotu wszystko przerzuca. Najprawdopodobniej tym otworem, cyk, to trafia na specjalną taśmę, <laughs> pod warunkiem, że gdzieś tam po drodze nie spadnie albo nie zostanie zagubione. O, i w ten sposób możemy sobie to spokojnie obracać. Tak się trochę zdziwiłem, że nie ma tutaj żadnego mechanizmu, wiecie, żeby tak na przykład górą to wszystko kręcić, ale nie, po prostu w ten sposób trzeba złapać i lecimy, lecimy, lecimy. Fajnie, że mamy tutaj tę tablicę. Gdybym trochę to wszystko poszarpał, no to mógłbym to wymienić i na przykład zamontować te przyloty trochę wyżej, chociaż tak jak jest w tym momencie, ma to chyba sens. O, tutaj bylibyśmy w stanie zaparkować tym wózkiem, chociaż wjechać tam to by nie było zbyt proste, ale jak najbardziej, chociażby trzymając na półce, możemy w tym miejscu zaparkować. Są jakieś ostrzegawcze znaki, jakieś takie informacje, że tutaj chodząc po płycie trzeba zachować szczególną uwagę.
Wróćmy jednak do tego scenariusza, kiedy to my wylatujemy. Zdaliśmy już bagaż główny, zostaliśmy z podręcznym, dostaliśmy kartę pokładową, pijemy kawę, można kupić gazetę albo nawet zestaw Lego. Po co jest ten pan? No chyba tylko, żeby przyjmować płatności, bo zobaczcie, niczego tutaj nie ma, żadnej szafki, żadnego ekspresu, tylko panel do płatności. Naprawdę dziwnie i biednie. Przejdźmy dalej. No tutaj można sobie spojrzeć na tablicę, jak prezentują się odloty, czy są jakieś opóźnienia. No niestety, to się często zdarza na lotniskach. Tutaj również coś w rodzaju poczekalni, ktoś zostawił rogalika i chyba najciekawszy patent, który będzie teraz kiepsko widoczny, to możliwość podmiany. Jaki jest cel naszej podróży, jaka jest destynacja. Ja trochę to rozmontowałem, żebyśmy mogli się przyjrzeć. Paradiza, Fabulant, o, no i takie nawet dziwne, skomplikowane nazwy. Bardzo to ciekawe, tylko szkoda, że jest tak kiepsko widoczne, no bo widzicie sami, musiałem zdemontować praktycznie całą część, jedno skrzydło tego budynku, a tutaj jeszcze mamy, o, taki monitorek dla pani, która po prostu wpuszcza nas na pokład i to właściwie tyle. No nie ma tutaj zbyt dużo elementów, ale to co wykonano raczej przypomina taką infrastrukturę na lotnisku. Zresztą na górze mamy jeszcze jakiś wiatrołap, jakieś ogniwa fotowoltaiczne i radar. Przejdziemy za chwilę jeszcze na wieżę, ale musimy sprawdzić, jak działa rękaw. Cyk, tutaj mamy takie kółka. One mogą być potencjalnie przydatne, gdybyśmy chcieli ten rękaw gdzieś tam podholować, ale w tym momencie no to po prostu dzięki nim jesteśmy w stanie to wszystko dźwignąć, no i na przykład dostać się na pokład tego pasażerskiego samolotu. Nie jest to kompatybilne z tą mniejszą jednostką, no ale jest jak jest. Słuchajcie, gdyby ten zestaw chodził razem z tym dużym samolotem, to pewnie byłby jeszcze ze dwie stówki droższy. Och, tak to by było. No ładnie wygląda ta wieża, co by nie mówić, mocno się wyróżnia i zbudowano ją z pomysłem. Wyciągnę gościa ze środka, da radę to zrobić stosunkowo prosto, no bo to jest tak trochę w sposób snotowy budowane. I co my tutaj mamy? Podgląd sytuacji na płycie, na jednym, drugim i trzecim pasie startowym, obrotowe krzesełko, klawiatura i to właściwie tyle. No, gość jest tutaj biedny, nie dostał nawet kubka. Natomiast jeżeli chodzi o wizualny aspekt tego lotniska, doceniam te wszystkie niebieskie, industrialne elementy, choć gdzieś tam w tle tego samolotu pasażerskiego na pudle wyglądało to jeszcze zgrabniej, jeszcze bardziej jak lotnisko, ale dobra, może się czepiam. Podoba mi się również wygląd tego rękawa pasażerskiego, no tam oczywiście jest sporo miejsca, co by ustawić minifigurki, ale tak to wszystko zaokrąglono, jest oczywiście nadruk ostrzegawczy. Nie, no nieźle, dużo rzeczy się tutaj zgadza.
No ale idealnie też nie jest, co widzieliście we wnętrzu tego budynku. To samo tyczy się samolotu, ale najpierw przyjrzyjmy się, jak to wygląda, tak wiecie, z zewnątrz. Silniki podczepiono tutaj, w tylnej części, nie pod skrzydłami, one są po prostu powierzchnią nośną. Ładny ogon, no teraz już się przyzwyczaiłem, że właśnie tak wyglądają te niewielkie, prywatne, odrzutowe samoloty. W ogóle kolorystyka biało-czarna jak najbardziej oddaje. No i tutaj jeszcze mamy tą logówkę z taką na złoto pochromowaną ziemią, czy też po prostu pozłoconą. Okej, dziób się zgadza. Mamy tutaj trzy kółka. No i przez to bardzo przyjemnie się tym samolotem lata po płycie. Bardzo fajnie. No i mamy ten nowy patent, jak dostać się na pokład, to na plus. Natomiast słuchajcie, no niestety mamy w zasadzie tylko i wyłącznie krzesełka, nic poza tym, nawet toalety, dziwna sprawa, a pilot tradycyjnie siedzi sobie tutaj na przodzie, ma zegary, ma ster. No i fajne jest to, że właściwie możemy sobie wszystkie zbędne akcesoria, bagaże, coś takiego powrzucać na tył samolotu i to nam nigdzie nie zniknie. Ale żeśmy to wszystko rozebrali, to może to złożę i przejdziemy do minifigurek. Samolot jest ok, w porządku, tutaj jeszcze jakiś nadrukowany panel, no ale wiecie, spodziewałem się chociażby jakiegoś koktajl baru, nawet malutkiego, albo tej toalety, bo przyznacie sami, trochę to dziwne, niby taki luksusowy, ekskluzywny, prywatny jet, a w środku nuda, tylko krzesełka. O, jeszcze tak jak mówiłem, możemy manipulować końcówkami skrzydeł, ale czy to jest potrzebne? W ogóle czy te skrzydła nie są trochę zbyt chude? Jedna płytka, tutaj jeszcze tile, no ja bym to nieco pogrubił, ale wiecie, to są już takie detale. Jest jak najbardziej okej. 9 minifigurek zawsze cieszy, niezależnie od serii, chociaż tak mocno uchachany jak gość z wieży nie jestem. W pierwszym rzędzie pracownicy, w drugim podróżujący, czyli mamy tutaj stosunek 6 do 3. O, nieźle, nieźle. Od razu w oczy wpada ta zielona saszetka na smyczy. Nie wiem, może to są jakieś leki, albo może po prostu trzyma się tam dokumenty. Jest tutaj paszport, właściwie każdy z pasażerów został wyposażony w taką oto kartę pokładową, czy też bilet. Fajnie, fajnie. Na pewno ten torsik jest stosunkowo nowy. No i podoba mi się ta pani. O, ma taką tutaj apaszkę. Ogólnie wszyscy są elegancko ubrani, jeżeli chodzi o ten pierwszy rząd. No chyba że mają takie zadania na płycie, to tutaj lepiej być dobrze widocznym. Mamy zatem taką odblaskową kamizelkę. Pilot no właściwie niczym się nie wyróżnia. Oni zazwyczaj mają po prostu ciemne okulary, a jeżeli chodzi o panią policjantkę, No, szkoda, że nie ma tutaj, wiecie, jakiegoś stroju ochrony albo na przykład, o właśnie, Airport Security, jakaś taka kamizelka, to by się przydało i to by było coś nowego, bo tak, no to właściwie w gruncie rzeczy rzeczywiście mamy po prostu policjantkę. Nieliczni mają alternatywny grymas, jakiś taki uśmiech, szerszy, mniejszy albo rozmarzenie. Te zamknięte oczy zawsze mogą być przydatne, no i skwituję minifigurki w ten sposób. Jest ok, jak to w Lego City, ale żeby coś tutaj mnie rozłożyło na łopatki, to raczej nie, słuchajcie. Ile razy możemy mieć tego samego gościa, który podaje kawę, no albo gościarkę. Tam się tylko zmienia główka, natomiast wiecie, szkoda, że nie ma czegoś takiego bardziej dedykowanego pod lotnisko, chociaż to też ma swój urok, kiedy każdy barista w mieście jest tak samo ubrany. A tak nawiasem mówiąc, to mógłby być całkiem udany dodatek do magazynu Lego City. Mamy kierowcę w fajnym kasku ze słuchawkami, a oprócz tego pojazd. Co prawda zbyt dużo bagaży się tutaj nie wmieści, ale ładnie poprowadzono ten przód. Są światła z przodu, z tyłu, no i mamy możliwość podczepienia tych sygnalizatorów. Na dodatek znalazłem tutaj ciekawy klocek. Już Wam to pokazuję, chyba że nie dam rady teraz odczepić o tych kół, ale chyba to się powinno udać. Mianowicie mamy tutaj takie podwozie, gdzie wciskamy piny, ale właściwie one z jednej strony, o, mają taką możliwość podczepienia tego wejścia krzyżowego. O, to się stosunkowo rzadko zdarza, a przynajmniej ja do tej pory w takich małych autkach czegoś podobnego nie widziałem. <laughs> Niby detal, niby niuans, ale może w niektórych projektach to się akurat przyda. Bardzo zgrabna mini bryczka, co nie? Chociaż przydałoby się trochę więcej miejsca na te bagaże. No cóż, trudno. To jeszcze może kierowcę wrzucam i przechodzimy do podsumowań, bo jakoś tak dzisiaj mam tendencję do rozgadywania się. Lotnisko to temat, który regularnie powraca, no i to była już najwyższa pora. Mieliśmy kilka nowych samolotów, ale wypatrywaliśmy tego portu, no i on co prawda był w zeszłym roku w ramach Lego Friendsów, ale czekaliśmy na niebieską edycję, taką Lego City. No i co, gdzieniegdzie tutaj w środku, no aż by się prosiło jeszcze o coś dodatkowego, jakiś śmietnik, jakaś maszyna, gdzie jest to okienko, gdzie odbierają nam główny bagaż i kierują go na wózek, a później do samolotu. Ech, no nie wiem, nie wiem. Natomiast wiecie, to co tutaj zrobiono wypadło całkiem zgrabnie i od przodu ta fasada też jest w miarę przekonująca. Dam takie 7+ na 10. Wiecie dlaczego? Bo sporo tych szybek po prostu ma jakieś drobne uszkodzenia. No i ten radar jakiś taki malutki. Mam wrażenie, że w tym secie dużo jest rzeczy w takiej opcji minimum. Nawet ten fajny patent z podmianką celu podróży to jest jakoś tak ukryte, no dziwny temat. Jeszcze pomyślałem, że tutaj aż by się prosiło, żeby zawrzeć ten mechanizm obrotu gdzieś na górze. No i wiecie, obracamy krzesłem, a tutaj nagle nam okrążają całą tą taśmę bagaże.
To byłoby sensowne, ale tego tutaj nie zaaplikowano. Jeżeli chodzi o klocki zapasowe, na pewno ten pakunek na zielonej smyczy jest ciekawy, a oprócz tego trochę takiej przeróżnej drobnicy. No po takim secie też spodziewałbym się dużo więcej takich ciekawych, użytecznych, może nawet nadrukowanych drobiazgów. No ale dobra, zostawmy to. Lotnisko po prostu ok, ale bez szaleństw. A teraz jestem ciekaw waszej opinii. Hej!